Szczęść Boże!
Witaj.
Chcemy zaprosić Cię na tegoroczne rekolekcje wielkopostne.
Z lekcji religii wiesz już, kim jest Pan Jezus. Wiesz również, kim jest Trójca Święta. Potrafisz wymienić, ile jest sakramentów.
Potrafisz wyjaśnić podstawowe prawdy wiary i znasz wiele modlitw na pamięć.
Czas rekolekcji, na który Cię zapraszamy, nie będzie kolejną lekcją religii.
To będzie czas prawdziwego spotkania z osobą, o której już tak wiele słyszałeś.
To będzie czas odkrywania miłości, jaką Bóg nas wszystkich ogarnia.
I mnie.
I mnie.
I mnie.
A mnie?
Tak, Ciebie też.
Nas wszystkich.
Nas wszystkich. Rekolekcje zaczniemy już w niedzielę, 14 marca o godzinie 18 mszą świętą, na którą Cię serdecznie zapraszamy.
W kolejnych dniach, w poniedziałek, wtorek i środę, na tym kanale o godzinie 10 i 20 udostępniane będą krótkie filmiki.
Specjalnie dla Ciebie.
We wtorek od godziny 16 w naszym kościele będziesz mógł przystąpić do sakramentu spowiedzi i sam doświadczyć miłości Boga, który przebacza.
Rekolekcje zakończymy w środę, 17 marca, wspólną mszą świętą o godzinie 18.
Zapraszamy!
Zapraszamy! To jest we wtorek. Poniedziałek jest pierwszym dniem tygodnia.
Specjalnie dla Ciebie.
Specjalnie dla Ciebie.
Specjalnie dla Ciebie. Jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Czekaj.